Cześć, witam na kanale Małgi Games. Jak oglądacie ten odcinek, czy jak go oglądacie, to koniecznie musicie wejść na mój nowy kanał małgi.pl. Zaraz wam pokażę, jak to się pisze, tylko muszę jakąś karteczkę wziąć. O, mam jakąś karteczkę, zaraz napiszę. .pl. Z dużej małgi, M A Ł G I, z dużej M, kropka i też z dużej P L. A jak się nie chce wam z kropką, to weźcie bez kropki. No. Więc proszę was, wejdźcie na mój kanał, tam zobaczycie już nowy filmik. Więc bajo!